Cześć, witajcie, z tej strony Dagon, a dziś pokażę Wam sposób, jak zarabiać w Greenville'u. Konkretnie dwa sposoby, ponieważ będzie to jeden sposób dla afka, a drugi dla zwykłego gracza. <laughs> Żeby w ogóle zrobić ten sposób, kupujemy tutaj, wchodzimy do dealershipa, wpisujemy dwa tysiące dwadzieścia Elysion i kupujemy ten samochód w wersji E X L hybryda C V T, ponieważ może przejechać aż tyle mil. Wcześniej to wykraczało poza skalę i nie wiem, czy to był w końcu bug, czy co. No ja go nie będę kupywał, bo ja go mam kupionego. I teraz będzie, pokażę wam sposób, y, dla awków, sposób dla awków i dla takich, co chcą grać w to, jest dosyć podobny. Bierzemy sobie byle jakie auto i jedziemy na lotnisko. Teraz jeszcze zanim pojedziemy, dajemy Job Selection i wybieramy jakąkolwiek placzę. Ja wybiorę to. I słuchajcie, teraz w karcie macie film, w którym powiem Wam na temat przerwy na kanale, która za jakiś czas niestety musi, będzie musiała się pojawić. Dobra widzowie, jesteśmy już na lotnisku, więc wjeżdżamy sobie na niego. To bierzemy sobie ten samochód, który przed chwilą zakupiliśmy. U mnie jest on brudny i ma dosyć, no ma połowę paliwa. Dlaczego? No bo ja dosyć z niego bardzo korzystam. I dobra, teraz ustawiamy sobie tempomat na osiemdziesiąt pięć. I teraz przytrzymujemy D i klikamy Escape. Kiedy mamy, już jak wyświetli nam się ta tabela z Escape'em jakby, to możemy puścić D. Powiem Wam taki trik, ciekawostkę, czy nie wiem jak to nazwać. Jeśli nas wywali, samochód się zostanie zreperowany, w sensie będzie czysty i napełniony. Czy nie do końca, bo jak go zrespiliśmy, co ma połowę i jest brudny, to się właśnie w taki sposób zrespi, ale i tak dostaniemy pieniądze, więc Wam polecam, żeby wywaliło Was, <laughs> się wywaliło. Zostańcie awkami, kiedy, kiedy będziecie mieli go umytego i y, zatankowanego i zrespcie go właśnie takiego, takiej postaci. Dobra, sposób dla normalnych ludzi jakby, czy nie wiem jak to określić. Powiedzmy sobie nie awków, yy, którzy chcą sobie pograć w tego Greenville'a, a niekoniecznie czy nie, ym, chcą zostawiać kompa na noc lub na cokolwiek, żeby sobie jeść. Dlatego respimy sobie ten samochód. Ten sposób jest dosyć oczywisty. Bierzemy oczywiście pracę i jeździmy wokół mapy. No to widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do, do kolejnych i dzisiaj chyba się pojawi nawet kilka filmów, jeszcze nie jestem pewien. I będzie jeden taki smutny film, bo niestety wyjeżdżam i będzie przerwa. Więc to był sposób, jak zarabiać dla awków i dla ludzi, którzy chcą pograć w Greenville'a. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się, no i cześć!